To leave me the fuck alone, because next time, I'll kill everyone.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Beyond Two Souls. I tak jak w poprzednim odcinku była ucieczka, w tym odcinku będzie... nie wiem, <laughs> co będzie. Bałwanki jakieś stoją tu. Zima, najgorsza pora. W sumie tak jak za oknem. <laughs> Tylko że zamiast śniegu ja mam deszcz, nie wiem jak u was. A gdzie nasza Jodie? Główna bohaterka? Myślałem, że radiowozem jedzie. Oj, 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 o kurde, bezdomna. Fatalna sprawa. <clears throat> Tego nie było. <laughs> Ej, na jedynkę chyba nie kliknąłem, halo. Jep, dobra. Weszło. Kurde, to musiałem już nie przymarznięta. Że tak powiem. Dobra, czyli mamy iść do przodu. Nie, nie opadaj mi. Spokojnie, nie ma radiowozu, przejechał. Co my tutaj mamy ciekawego? 2, 9, 6, 2, 7, 2, 4, 2, dobrze? <laughs> Coś takiego było.
Halo?
Nathan?
Kto mówi?
Jodie? Jodie, gdzie jesteś?
Nie powiem ci.
Wróciłem.
<laughs>
Jestem osaczona.
Tajemnica wojskowa.
Na Boga, Jodie, co się dzieje?
Nie mam siły. Jestem zmęczona. Bo nie dam rady.
Gdzie teraz jesteś? Przyjadę, przyjadę po ciebie, Jodie! Jodie!
Z miłą chęcią ci powiedział, ale ci nie powiem. Bo gdyż jest to tajemnica. <laughs> Ciekawe, gdzie ja w ogóle faktycznie teraz jestem. Znaczy Jodie faktycznie teraz jest.
Jakiś wózeczek stoi, widzę. O kurde. Kumpel, to jesteś. Ej, ziomek.
A?
Nie widzisz, że leży tam? Ślepy jesteś. Jep. No kumpel, kuźwa. Nie widzisz, że tu...
Hej, kto tam?
Tu leży, no nie widzisz? No z widy. Dalej, patrzaj dobrze. No. <clears throat> Tak, żyje, weź ją do siebie. A to co?
Jodie, nie!
Płonący dom? O co chodzi?
Dalej. Pij.
Ja w płomieniach stojąca? Stojący?
Hej. Już myślałem, że się nie obudzisz.
Gdzie jestem?
No, w moim domu. Luksusów nie ma.
Ładny dom.
Jest cicho. Znalazłem cię na ulicy parę dni temu. W kiepskim stanie.
Zajmowała się mną.
A daj spokój, ktoś musiał. Nie zostawiłbym cię tam, żebyś umierała jak pies na drodze. Jestem Stan.
Jodie. <laughs> Bez i na końcu.
Witaj z powrotem wśród żywych, Jodie.
Miło jest mieć czasem jakieś towarzystwo. Kawy?
No ba.
Mocna i paskudna. Przynajmniej rozgrzewa.
Taką jaką lubię. Nie chcę. Dobra, to weźmiemy.
Ostrożnie.
No ten to już ma lepsze rękawiczki. Jeszcze nie dziurawy. Ciekawe, gdzie jej świsnął. Stan. Merry Christmas.
Jak długo jesteś na ulicy?
Z miesiąc. Może krócej.
Ja już 3 lata. Nie jeden raz chciałem się poddać. <laughs> Odpuścić sobie. Ale z czasem przywykłem. Jakoś żyję. Uciekasz, co? E? Rodzice. Jakiś szurnięty chłopak?
No w sumie lepiej, żeby nie wiedział.
Chyba uciekam od siebie.
Jak my wszyscy. Jak my wszyscy.
Lepiej, żeby nie wiedział, że mnie CIA ściga.
Problem w tym, że nie da się za daleko uciec od samego siebie. A ty masz jakiś dom? Rodzinę?
W poprzednim odcinku jest bardzo ładny.
Jakichś znajomych, przyjaciół?
Zapraszam.
Nie. To znaczy jest ktoś, ale nie chcę, żeby mnie widział.
Jak nie? Przecież mamy.
Nie teraz.
Czy nie mamy?
Możesz tu zostać. Nie mam zbyt wiele, ale mogę się podzielić.
Równy chłop.
Dzięki.
Nagrzejemy sobie łapki.
Dzięki, Stan.
No, za pomoc.
Czemu mi pomogłeś?
Miałem pozwolić ci zamarznąć? To przecież normalny ludzki odruch. Nic takiego.
No nie każdy człowiek pomógł.
Mogłeś mnie nie ratować.
Wiem, mała. Wiem. Wszyscy miewamy dołki. Czasami trzeba
Gdybyś wiedział, kim jest, kim ona jest.
wrzucić na luz, przeczekać zły czas. Każdy ma tutaj swoje miejsce. I ty swoje tutaj też znajdziesz.
Znasz tamtych?
To jest Walter.
Walter.
Za dużo pije, ale jest z niego równy gość. A to jest Jimmy.
Jimi Hendrix?
Trzymaj się od niego z dala, jak jest na głocie. A tam siedzi Środa. Jest w ciąży. Biedulka.
<laughs> A który miesiąc? Siemaneczko, Jimmy. Walter White? Dyneczka. O! Jedzie ostro.
Ha! Powstałaś z umarłych. Alleluja, chwalmy Pana! Witamy cię w naszym magicznym królestwie.
Nie pij więcej. <laughs> A to jest tu miałem.
Hej.
Hej.
No to żeśmy sobie pogadali z nią. Z Wednesday. Addams. <laughs> Kto ogląda, ten wie, polecam, fajny serial. A tutaj coś miałem z tyłu. Co to jest z tym nożem? Nie! Nie w żadnym wypadku, ani mi się waż. Gdzie to jest? O nie, odsuń tego knajfa. Oczywiście, że odłóż. Myślę, że jako do ekwipunku go dodamy albo coś. Nie, że takie coś robimy, no kobiecie ucho, bez przesady. Ani mi się waż. To ma być happy end. No wiem, że sytuacja kiepska, ale sam fakt. Dobra, wyjdźmy sobie na dwór. Wyjdźmy sobie na dwór. Nie, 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 ani mi się waż.
Nie mamy nic do jedzenia. Trzeba coś z tym zrobić. Może
Jasne.
Ciekawe, skąd tą kurtkę oczasła?
potrzebujemy 5 dolców na ciepły posiłek. Spróbujmy tutaj. Może tutaj dopisze nam szczęście, co?
No nie wiadomo. Tylko pytanie, jak długo się zbiera te.
A ile się zbiera $5?
No.
No wiesz, zależy od hojności ludzi. Czasem kilka godzin, czasem tydzień.
Czyli długo.
Jestem głodna.
Najpierw musimy mieć jakąś gotówkę. Nie myśl o głodzie.
Tak mi zimno. Ej, Sam. Chyba nie ma sensu, żebyśmy siedzieli tu razem. Przeniosę się tam.
Powodzenia.
No to są jakieś tam przejście. Kuwa, nie ten cholercia, nie ten klawisz cisnąłem, miałem wziąć. A ja mogę to jeszcze jakoś podejść albo coś? Czy nie, tak nie bardzo? Cholercia. <laughs> Klawisze mi się pomyliły. Tu w ogóle coś jest.
Ja jestem głodna. Będę bardzo wdzięczna za cokolwiek.
Zjeżdżaj, wypieprzaj z baru.
To w sumie nie ma sensu nawet. Tak nic nie dostanę, tak nic nie dostanę. Bandyci.
Hej, mała. Chcesz zarobić parę dolców? Mogę ci w tym pomóc.
To kombinujemy dalej.
To twoja gitara?
Ta. Nie gram, bo przymarzły mi ręce, jak poprzednio grałem. Chcesz spróbować? Śmiało.
Dawaj. Jeżeli będzie jakaś muzyka, będzie zaciszona inną muzyką, żeby nie było praw autorskich. Czyli będzie muzyka, tak więc utwór będzie wyciszony, za co bardzo przepraszam, ale niestety nie chcę mieć żadnych praw autorskich.
Your sorry eyes, they cut through the bone, make it hard to leave you alone, leave you here, wearing your wounds, waving your guns at somebody new. Oh, baby, you're a lost. Baby, you're a lost. Baby, you're a lost cause. Tired of fighting, yeah. Tired of fighting. Fighting for a lost cause.
Tak więc wracamy. <laughs>
Wow. O.
Dzięki.
No, trochę zrobiliśmy teraz.
To wystarczy. Zobaczmy, co u Stana. Jak idzie?
Średnio. A ty? O kurwa. Jodie, skąd masz tyle forsy?
Znalazłam. Spotkałam gościa z gitarą i... No i pograłam trochę i... Zarobiłam parę dolców.
15 dolców.
Wow, super. Ty jesteś naprawdę wielka. Zostań tu. Skoczę po jedzenie.
Supermarket. Nie mogli iść razem? Przynajmniej się ogrzała w środku.
Co tam masz, dziad? No, no. Wygrałeś na loterii, złamasie?
Nie chcę kłopotów.
Co? Kłopotów? Obrażasz nas, stary. Jakich kłopotów?
Ty masz się za lepszego od nas?
No, przestańcie.
Widzisz to?
Nagrywa się!
Kurwa!
CIA wkracza do akcji.
Widziałeś? Skulił się jak jakaś pieprzona ciota.
Przestańcie, to nic wam nie będzie.
Patrzcie! Nasz dziadunio ma dziewczynę. Nagrywaj je. Pokażemy zaraz, co się robi z brudnymi sukami z ulicy.
<laughs> Natkało kakao? <laughs>
Kurwa! To jest wariatka!
Do zobaczenia.
Padam stąd!
Więc wypad. Ale kij mogę wziąć?
Jak to zrobili?
<coughs> CIA. <laughs> Polecam.
Tak, ale ich było czterech. A ty sama.
A jeden, jedna, no, jeden.
Cztery cieniasy. Nie umieją się bić. Chodźmy stąd, zanim wrócą.
Zapraszam do agencji, tam wszystkiego uczą. Your new home is here. Twój nowy dom jest tutaj. Jodie, nie stój tu w tym miejscu, mykaj tam do środka. Ciepełko jest.
Chodźcie! Jedzenie!
Grałem na oparach.
Kiwałe i Jody.
Na rezerwie.
Chodź, Jody. Poczęstuj się. Ej, nawet czekolady sobie podjadłem.
Czekolada. Chyba nie pamiętam, jak ona smakuje. Co ci się stało, Stan?
Wdałem się w bójkę. Gdyby nie Jody, jeszcze bym tam leżał. Co tam się działo? Czterech drań. Jody im przykopała.
Walter, a ty jak tu trafiłeś?
Uczyłem kiedyś w liceum. Nie byłem w stanie spłacić kredytu. Straciłem dom, pracę, przyjaciół i wylądowałem tutaj.
O kurde.
Jimmy? Wszystko okej?
Zimno mi. Kurwa, zamarzam.
Prochy.
A no tak.
Kiedy spodziewasz się dziecka? Za miesiąc. Nie kopię od kilku dni. Denerwuję się.
Narzeczony ją.
O kurde.
Nie chciał dziecka. Pewnie by je zabił.
Długo tu jesteście?
Ja sprowadziłem się tu jakieś 6 miesięcy temu. Spotkałem Waltera i Jimmy'ego. Środa jest tutaj miesiąc?
Hej, Jodie. Prawie nic o tobie nie wiemy. A jak ty trafiłaś na ulicę?
I niech tak pozostanie.
Zrobiłam w życiu złe rzeczy. Bo dałam się zmanipulować. Wiem, że może to dziwnie zabrzmieć. Ja jestem inna. I ta odmienność spieprzyła mi życie.
Niby jak jesteś inna, Jodie? Co to znaczy?
Wiesz, urodziłam się z darem. Choć w sumie to nie dar, tylko raczej klątwa.
<laughs> A przekleństwo.
Zniszczyła mi życie. A mnie zmieniła w dziwadło.
Czy ja wiem, czy dziwadło? Sam musiał mieć taką istotę przy sobie.
Tak. Wariatkę, której nie znoszę.
To chyba nie tylko Jimmy ma problem z prochami.
<clears throat> Zademonstruję, o ile mogę.
Co ty robisz?
Zaufaj.
Podaj mi rękę. Chwila, kto tu stoi?
Nic ci nie jest?
Kto tu stoi z prawej strony, halo?
Stan, kochanie.
Jodie, przestań w tej chwili.
Minęło tyle czasu, Stan. 4 długie lata.
Nancy. Nancy? To niemożliwe.
To ja, kochanie. Nie odeszłam. Nigdy ciebie nie opuściłam.
Mój Boże.
Pęka mi serce, gdy widzę, jak cierpisz. Samotny.
Czyli to jest jego żona, tak?
Tak mi ciężko.
Czyli tak.
Tak ciężko.
Bez ciebie jestem nikim. Nikim.
Musisz się otrząsnąć, Stan. Nie możesz ciągle żyć przeszłością. Zacznij żyć od nowa. Wróć do pracy. Zakochaj się. Znajdź szczęście. Dla mnie, Stan. Zrób to dla mnie.
Brakuje mi ciebie. Boże, jak mi cię brakuje.
Poważnie, nie wiem co powiedzieć.
To cud. Prawdziwy cud.
Judy? Dzięki.
No to idziemy w kimę.